Proszę, kamery.
Cisza.
Akcja!
Bach. A! Wow. Buch.
Państwo Aleksander, Piotr Trojan, Katarzyna Michalska. Witamy wszystkich serdecznie na planie serialu Krew, nad którym właśnie pracujemy.
Jak widzicie, jesteśmy różni, więc jest bardzo prawdziwie, a nie tak jak w każdym polskim kinie, że każdy z nas musi być rudy, bo ojciec jest rudy.
Tylko ona jest ruda.
I to jest mega podejrzane.
Będę tak wyglądał.
Za nami. Spójrzcie, ile ludzi.
Lody, gofry i co? Porady prawne. Tu jest dźwięk.
I udziela je dźwiękowiec.
Dzięki temu stanowisku nas słychać i dzięki temu, że jesteśmy popodpinani.
Potem siedzi Pogo i skrypt sprawdza, czy mówimy zgodnie ze scenariuszem. Potem siedzi reżyser Marcin, obok niego siedzi operator, on już dba o obrazek, o to, żebyśmy my cali w czerni wyglądali nie aż tak blado.
Krew to serial sześcioodcinkowy, historia, w której opowiadamy losy rodziny Gajewskich. Gdzie ojciec?
U siebie. Daj mu teraz spokój.
To on znalazł mamę.
Myślę, że to jest bardziej thriller psychologiczny.
Moim zdaniem mój ojciec zdradzał matkę.
Co?
I dlatego to się wszystko wydarzyło.
To jest serial o bardzo trudnych wyborach. To jest serial o decyzji.
Nie chcę, żeby moje ciało umarło przede mną. To moja śmierć.
To jest serial, który wciąga.
Porozmawiam z moimi przełożonymi. Wszystko trafi tylko do właściwych uszu. Jestem po twojej stronie, zaufaj mi.
Chcemy zrobić rzecz, która będzie emocjonująca, wciągająca, która będzie nietypowym serialem.
Kartę zgonu mojego ojca, proszę bardzo. Kto ją podpisał? Twój ojciec. To jest normalne?
Gram rolę Marii, matki w rodzie, o którym jest mowa.
Mam go wydać, mamo?
A zasłużył na to.
Michał walczy o to, żeby uratować rodzinę, żeby rodzina się nie rozpadła, nie pokłóciła. Taki jest na to bardzo sfokusowany, ma wspaniałą relację z matką.
Mamo, ty też uważasz, że jestem nieudacznikiem?
Co ci ojciec nagadał?
Moja bohaterka Laura jest młodą dziewczyną, która w przeszłości została bardzo mocno zraniona.
Jerzy zawsze mówił, że jesteś nienormalna.
Ojciec Laury, czyli Jerzy Gajewski, jest taki jak jego wybory. Jest surowy, szorstki, trochę jest boomerem, trochę nie widzi tego świata w takich barwach jak jego dzieci, ale jednocześnie bardzo je kocha i zrobiłby wszystko, nawet złe rzeczy, żeby je chronić.
Jesteś moją córką. Chyba to oczywiste, że będę ciebie chronił bez względu na wszystko.
Alicja ma dwie natury. Silną, poukładaną, konkretną, ale tak naprawdę w środku jest przerażona, roztrzęsiona, pełna wątpliwości i strachu. I to jest fajne połączenie do grania.
Ja robiłam tylko to, co mi kazali.
Jestem kuzynem Jerzego. Jerzy kiedyś zrobił dla mnie bardzo dużo. Jestem gotowy dla niego zrobić wszystko.
Każdego można kontrolować, jak się go nastraszy.
Wątki są naprawdę przeciekawe.
On spłaca twój kredyt. Urobił księdza, żeby załatwić twoim dzieciom miejsce w prywatnym przedszkolu, a ty tutaj mieszkasz za darmo, dlatego się nie odzywasz. Przekupił was.
Nic nie jest oczywiste.
Mnie też oszukał. Tylko dlaczego? Boję się, że będzie mnie używał jako swoje alibi.
Kaskaderka emocjonalna jest tutaj istotna. To jest tym, co śledzimy.
Widz będzie za każdym razem zadawał sobie pytanie, kto jest dobry, kto jest zły. I to jest naprawdę magnetyczne.
Od kłamstwa się zaczęło i na kłamstwie ma się skończyć.
Jesteśmy cały czas oszukiwani, a to jest kwestia dobrze napisanych tekstów.
W nic się nie mieszaj. W tym małym miasteczku umiemy grzebać tajemnice i ludzi.
On mierzył do mnie z broni. To jest zawsze sceny kaskaderskie, to jest duże wyzwanie nie tylko dla aktorów, ale dla całej ekipy.
Do scen kaskaderskich przygotowujemy się całe życie. I zawsze nas to zaskakuje. Jest trochę jazd samochodem, jest trochę szarpania.
Robimy z kopnięciem, zwalnięciem, włożeniem głowy do kibla.
Jest to bardzo dobrze grane.
Obsada jest fenomenalnie dobrana. Tworzymy bardzo ciekawą, zróżnicowaną rodzinę i wniknięcie w taką rodzinę daje pole do odkrywania tajemnic.
Cieszę się, że mogę się spotykać na planie z tak profesjonalnymi aktorami, którzy mają tak ogromne doświadczenie i są też tak czułymi partnerami.
Tu nie ma gwiazd, to są wspaniali aktorzy.
Ja nie wiem, dlaczego tak zareagowałem. Ja w ogóle tego nie planowałem.
Zachowujesz się jak bandyta.
O Jezu.
Co my robimy, Jerzy? Co my chcemy uratować?
Jeżeli traficie na pierwszy odcinek serialu, to będziecie chcieli oglądać go do końca.
Siadajcie przed telewizory, weźcie sobie paluszki, orzeszki. Opowiemy wam fajną historię.
Kochałem twoją matkę nad życie.
Ojciec łże jak pies.
Gdzie byłeś, kiedy mama umarła?
W tym małym miasteczku umiemy grzebać tajemnice i ludzi.
Nowy serial Krew. Premiera tylko w Polsat Box Go.